W tym poradniku pokażę, jak korzystać z programu Lightburn, który służy między innymi do obsługi grawerek laserowych. Zapraszam do oglądania. Uruchamiamy program i teraz w zależności od tego, jaką mamy rozdzielczość ekranu, na niektórych może nie być widać całego interfejsu. Klikamy w okienko w prawym górnym rogu. Tak powinno wyglądać okno programu. Klikamy w urządzenia i wyszukujemy naszą grawerkę. W tym miejscu powinien pokazać się obszar roboczy waszej grawerki. Jeżeli nie zgadza się z tym, co jest podane w urządzeniu, wpisujemy go ręcznie. Parametry grawerki możemy w każdej chwili zmienić w oknie edycji oraz na pasku narzędzi ustawienia urządzenia. To jest opcja włączenia plamki lasera jeszcze przed grawerowaniem. Po naciśnięciu klawisza Shift na klawiaturze komputera będziemy widzieć plamkę lasera podczas robienia kadru. Pasek menu u góry głównego okna daje dostęp do prawie każdej funkcji dostępnej w Lightburn. W zależności od używanego systemu operacyjnego menu może wyglądać nieco inaczej, a niektóre funkcje mogą zostać usunięte, jeżeli laser ich nie obsługuje. Jeżeli dana funkcja ma skrót klawiszowy, zostanie ten skrót wyświetlony obok niej w menu. W pomocy znajdziemy listę podstawowych, najczęściej używanych skrótów klawiszowych. Licencja kosztuje sześćdziesiąt dolarów i jest ona bezterminowa. Z tym, że jeżeli chcemy, aby aktualizacje były w następnym roku użytkowania programu, to należy zapłacić połowę tej ceny. U góry znajduje się główny pasek narzędzi. Zapewnia on szybki dostęp do często używanych funkcji, jak otwieranie, importowanie plików, zapisywanie, korzystanie ze schowka kopiuj wklej, przesuwania lub powiększania widoku. Jeżeli powiększymy, pomniejszymy lub w jakiś inny sposób coś zmienimy i nie wiemy, jak do tego wrócić, używamy kontrol plus zero lub tego właśnie przycisku. To jest przycisk powiększania obiektów na ekranie roboczym. Jeżeli jakieś obiekty będą umieszczone w polu roboczym, to po naciśnięciu tego przycisku obiekty te wypełnią całe pole. Obiekty zaznaczamy kontrol A wszystkie lub naciskając lewy przycisk myszy i najeżdżając wskaźnikiem na dany obiekt lub obiekty.
Tego narzędzia będziemy często używać, jest to podgląd. Zanim uruchomimy grawerowanie, sprawdzimy, jak będzie ono przebiegało. To są ustawienia programu. W tym miejscu możemy włączyć interfejs dla początkujących, czyli prostszy układ ekranu. W tym miejscu możemy zmienić opcję wyświetlania oraz jednostki, a także ustawienia plików. To są ustawienia urządzenia, które już widzieliśmy przy wchodzeniu w menu edycji. Obok znajduje się pasek zawierający kilka powszechnie używanych narzędzi do układania i wyrównywania kształtów. W tym miejscu możemy grupować, rozgrupowywać elementy, robić odbicia lustrzane, wyrównywać w punktach środkowych, w pionie i w poziomie i tym podobne. W tym miejscu będą pojawiać się warstwy. Może być jedna warstwa, gdy parametry grawerowania są takie same dla wszystkich obiektów, lub kilka warstw, kilkanaście, gdy parametry grawerowania cięcia będą różne. To są przyciski, za pomocą których możemy ręcznie przesuwać głowicę lasera po polu roboczym. Możemy tu także ustawić punkt początkowy oraz końcowy, a także usunąć te ustawienia. Klikając na przycisk strzał, zobaczymy światło lasera. Moc należy ustawić na jak najmniejszą. Tym sposobem zobaczymy, gdzie znajduje się punkt lasera na obrabianym materiale. Jeżeli zdarzy nam się coś poprzesuwać w programie, coś zrobić i nie wiemy, jak wrócić, zawsze możemy przywrócić domyślny układ programu. Z lewej części ekranu znajdują się narzędzia do tworzenia kształtów. Linię tworzymy, klikając początek i koniec. Jeżeli chcemy zakończyć tworzenie linii, Naciskamy Escape. Możemy tworzyć prostokąty, okręgi, wielokąty. Podczas przeciągania klawisz Shift wymusza, aby kształt miał tę samą wysokość i szerokość, dzięki czemu zamiast elipsy i prostokątów pojawią się koła i kwadraty. Program automatycznie dopasowuje zaznaczenie do punktów przyciągania. Taki symbol oznacza, że zaznaczenie zostanie przyciągnięte do punktu środkowego linii. A ten symbol oznacza, że zaznaczenie zostanie przyciągnięte do linii w danym punkcie. A ten z kolei symbol oznacza, że zaznaczenie zostanie przyciągnięte do środka obiektu. Gdy przytrzymamy klawisz Alt na klawiaturze, przyciąganie będzie bardziej lepkie. Program Lightburn to mocno rozbudowane narzędzie edycyjne. Z jego pomocą możemy tworzyć różnorakie wzory. Na przykład na tej elipsie umieścimy tekst, tak aby ten tekst dokładnie odwzorowywał kształt elipsy. Zaznaczamy oba obiekty i w narzędziach wybieramy Zastosuj ścieżkę do tekstu. Tekst został przyklejony do tej elipsy. Zmieniając jej kształt, zmieniamy także kształt napisu. Po zaznaczeniu elipsy i użyciu narzędzia Konwertuj na ścieżkę oraz zaznaczeniu symbolu wielokąta możemy teraz dowolnie zmieniać kształt. Jeżeli teraz chcielibyśmy wydrukować sam napis bez tej krzywej linii, to trzeba zaznaczyć tę linię jako warstwa T jeden lub T dwa. T jeden i T dwa to są warstwy, które nigdy nie będą grawerowane. Służą one właśnie do takich celów jak pomoc przy tworzeniu projektów. Jak widać na podglądzie wydruku, będzie grawerowany tylko sam napis. Linia w ogóle nie jest brana pod uwagę. W dolnej części paska kreatora możemy też kształty dzielić, łączyć, tworzyć macierze, zaokrąglać rogi i tym podobne.
Utworzę teraz jakiś wzór, a następnie go wygrawerujemy i wytniemy. Dodajemy napis. Przy tworzeniu napisów u góry pojawia się pasek do edycji. Napis może być prosty, ale można go też wygiąć. Dodam teraz obraz P N G, moje logo. Klikamy Importuj. Zmniejszamy rozmiar. To jest obraz P N G. Można z niego wyciągnąć obraz wektorowy. W tym celu prawym przyciskiem myszy naciskamy na obiekt i klikamy Obrysuj. Powstał obraz wektorowy. Widać czerwone linie obrysowania. Można je tutaj wygładzić i poprawić. Obraz wektorowy sprawi, że grawerowanie będzie dokładniejsze. Teraz możemy rozdzielić obrazy i usunąć ten wyjściowy. Na razie oba obiekty mają takie same parametry grawerowania. Aby to zmienić, zaznaczamy jednego z nich, a następnie przypisujemy mu nową warstwę. W zależności od tego, jaki wybierzemy tryb, czy to będzie linia, czy wypełnienie, tak będzie wyglądał nasz obiekt. Dodajemy kolejny element. Zmieniać rozmiar możemy na wiele sposobów.
I tak jak poprzednio przetworzymy go na obiekt wektorowy. Po rozdzieleniu usuwamy obraz P N G, a następnie wyznaczamy nową warstwę. Jeżeli będziemy grawerować wszystkie obiekty z takimi samymi parametrami grawerowania, to nie trzeba wyznaczać nowych warstw. Wystarczy jedna. Teraz zaznaczymy wszystkie obiekty i obrysujemy je w celu wycięcia. Do obrysowania można też użyć prostokąta, okręgu, elipsy, czegokolwiek, ale można właśnie użyć tego narzędzia, które ładnie obramuje nam te obiekty. Ponieważ to obramowanie będzie linią cięcia, wyznaczamy nową warstwę. Wyznaczymy teraz dla każdej warstwy odpowiednią prędkość i moc. Napis YouTube zrobimy z wypełnieniem. Linia cięcia ustawiona na dwieście milimetrów na minutę oraz sto procent mocy. Mogę już jednak teraz powiedzieć, że te parametry były za mocne. Wystarczyło pięćset milimetrów na minutę i tylko jedno przejście.
Zmienimy też parametry niebieskiej warstwy. Użyjemy trybu wypełnienie z linią. W czerwonej warstwie zmienię też prędkość i moc, aby było widać różnicę przy grawerowaniu. W tym miejscu możemy zmienić też niektóre parametry grawerowania, takie jak interwał linii, ile linii ma być na jeden milimetr, w tym przypadku jest dziesięć. Możemy też zmienić kierunek grawerowania. Po ustawieniu parametrów grawerowania należy teraz odpowiednio ustawić materiał. W tym celu wydajemy polecenie, aby laser szedł do punktu początkowego. Podkładamy materiał pod głowicę i wyznaczamy kadr. Tu widać, że obraz jest za duży w stosunku do materiału, zmniejszamy go. Po poprawkach możemy uruchomić grawerowanie. Zanim zaczniemy pracę, kilka słów jeszcze o warstwach. Każda warstwa ma swój kolor. Możemy jednak dodatkowo sprawdzić, który obiekt należy do danej warstwy, klikając prawym przyciskiem myszy na tę warstwę. Warstwy możemy przesuwać, a tym samym zmieniać kolejność grawerowania i cięcia. Tu cięcie ustawione jest na początku. Może mieć to negatywny wpływ na grawerowanie. Materiał może się przesunąć. W związku z tym cięcie całości lepiej ustawić jest na koniec.
Tak będzie wyglądał proces grawerowania. Najpierw napis, potem moje logo, logo YouTube, a na końcu wycinanie. Gdy już mamy wszystko sprawdzone i jesteśmy pewni swoich ustawień, naciskamy Start. A oto efekt końcowy. Widać tu doskonale, że napis Vteka był wypalony ze zbyt małą mocą. Logo Vteka według mnie jest ok, a napis YouTube był wypalony z kolei ze zbyt dużą mocą. Cięcie musiałem zatrzymać ręcznie po pierwszym przejściu. Jest dobre, ale mogła być też ustawiona większa prędkość, na przykład pięćset milimetrów na minutę. Ten projekt zapisujemy i aby w przyszłości mieć pewność, jakie ustawienia zrobić, wykonamy teraz wzornik. Takie projekty wzorników można znaleźć w internecie, ale można też zrobić sobie samemu. Narysujemy kilka kwadratów i do każdego kwadratu wyznaczymy warstwę z określonymi parametrami. Tak to wygląda, każdy kwadrat ma inne parametry grawerowania. A oto efekt pracy. Mamy wzór grawerowania na balsie. Balsa jest grubości trzech milimetrów i ustawienia dwa tysiące milimetrów na minutę przy sześćdziesięciu procentach mocy przepalają na wylot. Ten sam wzór wygrawerowany na sklejce o tej samej grubości.
Jest różnica, wniosek z tego, że przed każdym grawerowaniem należy sprawdzić, jak zachowuje się dany materiał. Wygrawerujemy teraz obraz. Importujemy go do programu, po czym klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy Adjust Image. Dostosuj. Wyskakuje nam okienko, w którym możemy zmienić parametry obrazu. Tu możemy ustawić obraz jako negatyw, przydatny przy drukowaniu na czarnym materiale, pod którym jest białe tło, oraz zmienić prawie wszystkie parametry, jasność, kontrast, a także strukturę. Gdy już uznamy, że nasz wybór i dostosowanie obrazu jest zgodne z naszymi oczekiwaniami, zatwierdzamy. Mamy już przystosowany obraz. Teraz jeszcze dołożymy ramkę, aby go według niej wyciąć. Wybieramy prostokąt i obrysowujemy obraz. Ustalamy parametry cięcia. Parametry grawerowania też. Wydaje się, że czterdzieści procent mocy to zbyt dużo. Zmniejszymy do trzydziestu procent.
Ramkę wyrównujemy względem obrazu w poziomie i w pionie, a na koniec jeszcze zaokrąglamy rogi. Na podglądzie sprawdzamy, jak będzie przebiegało grawerowanie. Przewidywany czas około dwadzieścia cztery minuty. Wydaje się być wszystko w jak najlepszym porządku. Kadrujemy i uruchamiamy laser. Końcowy wynik pracy, końcowy efekt wyszedł zgodnie z założeniami. Wy, pracując na swoich maszynach z tym programem, musicie wziąć pod uwagę, że wasze maszyny będą miały inne parametry od tej na filmie. Dlatego najlepiej jest przygotować sobie wzornik i odpowiednio dostosować do materiału, który będzie grawerowany. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o poradnik dotyczący programu Lightburn. Na pewno wszystkiego nie powiedziałem, ale z pomocą tego poradnika na pewno każdy sobie poradzi już z wygrawerowaniem czy to obrazu, czy wycięciem jakiegoś przedmiotu. Dziękuję za uwagę.